Now close your little eyes, Yaki.
Cześć, witajcie. Dzisiaj mam do zaprezentowania Wam kolejną bitwę na Bulldogu. Znowu mamy mapę Prochorowkę, tym razem jednak losowanie jest o wiele gorsze. Rzuciło mnie na dziewiątki. Niestety moja topka, jeśli chodzi o dziewiątki, wygląda słabo. Jedynie tutaj kolega z DPA na WZ 120 prezentuje taki, patrząc na statystyki, wyższe umiejętności. Kolega na Leopardzie PTA ma dopiero 6000 bitew, to jeszcze ma czas, żeby swoje statystyki poprawić. Natomiast no, Pluton E75, jeden ma 4000 bitew, 43% WR i gra na dziewiątych tierach, czego ja po prostu nie trawię, za szybko zdecydowanie, a drugi ma 17 000 bitew i jest pomarańczowy, więc chyba i tak już mu nic nie pomoże. Aktywny spot na środku, jak to na bardzo mobilnego lajcika przystało. W drużynie przeciwnej topka wygląda o wiele lepiej. Mamy dwóch żółtych graczy i dwóch graczy zielonych. Jest to jeden gracz na WZ 120 z klanu Win 3 i jego plutonowy również zielony. Zobaczcie, jaki fatalny rozjazd. Jeden czołg tylko na górkę, dwa jeszcze po prawej stronie, reszta wszyscy w lewo. Znaczy, dobre to jest dla spotera, jeżeli siedzi w E1 załóżmy, czy nawet w F1, dla pasywnego spotera. No ale w tej sytuacji AMX zbyt pasywnie pojechał, jak na tego spota, jeżeli by chciał spotować pasywnie. Natomiast no, taka banda na jednej stronie. Zobaczymy, co z tego przyjdzie. Jak widzimy tutaj Leopard PTA załatwił T30, siódemkę wrogą. A ja, tak jak mówiłem, kręcę się po środku. Widzicie, prędkość utrzymywana równa. Teraz akurat przy zjeździe troszkę wyższa, ale na podjeździe nawet te 50 coś. Nie tracę zbytnio przy skręcaniu tej prędkości, co jest bardzo właśnie fajne w Bulldogu. I tak staram się oczywiście, jak przejeżdżam, coś wyświecić, pozostawać żywym, no bo na tym polega bycie dobrym scoutem, żeby nie ginąć na początku. Oczywiście każdemu, nawet fioletowemu scoutowi czasem zdarza się zginąć na początku, jak po prostu przyjmie bułę, której się nie spodziewał, ale główna zasada na czołgach lekkich: starajcie się żyć jak najdłużej.
Bitwa na razie mało emocjonująca, jest 4 do 3. Ja praktycznie robię takie manewry, no ale musicie mi wybaczyć. Lepiej chyba, że jeżdżę, niż jakbym miał stać w krzaku, bo na tej mapie również tak można robić scoutem. Akurat może ja Bulldog, znaczy na pewno Bulldogiem z tej strony tak nie gram. Rzadko kiedy bym się zdecydował na pojechanie Bulldogiem w F1. Moim zdaniem jednak jest trochę przyduży. No ale oczywiście też można by to było spróbować. Teraz strzelam w tych, co się da na górce. Niestety sam również jestem obijany przez ich zielonego spotera, przez T37. 5 do 3. Muszę poczekać, aż chwilę zniknę. Lemming Train na lewej podjechał całkiem wysoko. Zobaczymy, jak długo się utrzymają, jak będą mieli naprzeciwko siebie fałkę, która ma twardy przód. Ilu z nich popada. Pożyjemy, zobaczymy. 5 do 5. Nasza przewaga zaczyna topnieć. Pojawiła się brązowa hołota. Wykańczamy ją, żeby nam tutaj nie bruździła. I strzelam w to, co się świeci. Najpierw chciałem strzelać w T34, bo oczywiście miała mniej HP, ale została wybita. Teraz jest gdzieś tam indyczek. Łoimy, póki można. Jak widzimy, kolega z DPA zrobił bardzo dobry manewr. Pojechał drugą stroną drogi, zajechał wrogów. Wymusza dzięki temu na VC obrócenie wieży. I w ogóle, jak widzicie, V-ka obróciła się cała, przez co wystawiła kadłuba do całej brygady, została zmasakrowana. Bardzo, bardzo dobry ruch. Jeżeli ktoś mnie tutaj z DPA ogląda, a nie wiem, czy ten kolega mnie ogląda, czy nie, jeżeli nawet on mnie nie ogląda, a ktoś z misiaków mnie ogląda, to przekażcie koledze gratulacje. Naprawdę fajny manewr zastosował, bardzo dobry taktycznie. 9 do 6 widzimy, Tygrys P wjeżdża nam w stronę bazy, 9 do 7. Nie widzi mnie, staram się go tutaj przebijać. Załadowałem pociski hit na ten czas, żeby nie mieć problemów. Teraz Aufki Panther bokiem, już może być to zwykła amunicja, nawet powinna być, bo bez problemu wchodzi. 1900 obrażeń widocznych u mnie. Wyświecił się pomidor, dostaje znowu od skauta, teraz WZ-120 nie trafia we mnie. Kolejne pociski lecą w moim kierunku. Pora stąd zwiewać. Nawrotka tutaj z powrotem do środka. Jest T30 zielone. Wyjeżdżamy na pełnej prędkości, nie zatrzymywać się, to jest podstawa. Critical hit niestety.
Strzał, ładne objechanie tutaj gracza, nie nadąża wieżą, powinien trochę też kadłubem ruszać, udaje się go jeszcze podpalić. Tutaj strzał rozpaczy i wykończenie dziewiątki w iście, moim zdaniem, perfekcyjnym, lightowym stylu, dysponując właśnie zajebistą mobilnością. Uszkodzone działo, nie mam już naprawy. Teraz jego plutonowy z winu nie trafia we mnie. Jedziemy, objazd. Teraz niestety z uszkodzonym działem w ruchu nie trafiłem i 704 mnie ubija, a T30 komentuje, że jestem zajebanym, gównem pierdolonym. Dziękuję, idziemy do screenów. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitwę tą wpadła tylko odznaka drugiej klasy, ale jak wiecie, to akurat na Bulldogu nic strasznego. Jeśli chodzi o obrażenia, topowy wynik zrobił kolega na Leopardzie PTA, czyli pomimo już jeszcze niewielkiej ilości bitew zrobił fajny, fajny wynik 3287. Ja 2859 plus 3 fragi, to był drugi wynik pod względem uszkodzeń, natomiast pod względem expa był to topowy, topowy exp 1456 i oczywiście druga klasa, tak jak na to na Bulldoga przystało. Za to tutaj kolega z DPA 1203 czystego expa, również ładny wynik, jak możemy zobaczyć właśnie, zobaczcie, 6449 po spocie. Naprawdę jeszcze raz szczere gratulacje. Inteligentnym manewrem wyświecił całą tamtą stronę. Dzięki temu banda, która pojechała za nim, mogła sobie ponabijać troszkę obrażeń. Gratulacje z mojej strony. Jeśli o mnie chodzi, to jeżeli przejdziemy tutaj szczegółowe, 29 strzałów oddanych, 22 trafione, 18 z penetracją, 2859 zrobionych obrażeń, 6 strzałów przyjętych, 2450 po spocie, przejechane prawie 4,5 km, zarobione 32 837. Wymowne pozdrowienia na końcu T30 tylko po prostu mnie rozbawiły. Tam potem jeszcze poleciał jeden tekst, ale to już nieważne. Rozumiem nerwy tego gracza, zdarza się każdemu, ja się też czasami wkurzam i mi puszczają nerwy. To jest tylko gra, czasami każdy przeholuje, więc nie ma tutaj co się złościć, ani jakoś żywić urazy. Jak widzicie, Prochorówka, dobra mapa dla skauta, dla meda, oby tylko można było troszkę pożyć i wtedy wyniki udaje się kręcić. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie tego filmu i zapraszam do kolejnych materiałów. Trzymajcie się, cześć!